A co daje ci radość?
O, milion rzeczy. <laughs> Na przykład chodzenie boso po trawie, szum morza.
A na przykład słońce.
<laughs> Mam wrażenie, że funkcjonuje jak roślinka, że jak jest trochę słońca, to wtedy najbardziej się cieszę.
Ja lubię spacery. W sensie, to była nasza wspólna decyzja.
Kontakt z naturą, spacery, wyjazdy.
Spacery to było coś, co jest dla mnie bez sensu. Mogę iść sobie pograć w squasha, w piłkę. Bez sensu. Moja żona bardzo lubi spacery.
Natura.
Kurczę, jak ona mnie otworzyła na taką codzienną właśnie codzienną aktywność i naturę. Spacerowanie po lesie to było dla mnie zamknięte. No po co mam tam w ogóle iść? No drzewa, no i co? A teraz nawet wiem, jak szpak wygląda. Ja wiem, że dla wielu to jest całkiem prymitywne, ale ja nie wiedziałem.
Moje pieski.
Okay.
I Filip.
Kto to Filip?
Ludzie.
Lubię gadać z ludźmi.
Nowe słowo Jonasza.
<laughs> Ostatnio to moi synowie.
Mój synek. Jego radość. Jego radość to, że mogę jeszcze raz przeżywać swoje dzieciństwo jego oczami.
I uśmiech córki, miły spacer z rodziną.
Swoboda na pewno mi daje radość.
Na przykład podróże.
Czerpanie z życia, ta świadomość, że jest coś za rogiem, to, że jeszcze można tyle zrobić, tyle poznać.
Ładne widoki, chodzenie po górach, żeglowanie.
Jest taki moment, jak pracujesz z ludźmi i pomagasz, jesteś dla nich przewodnikiem, pomagasz znaleźć rozwiązania i oni je wdrażają. I mają efekty. To kurczę, powiem ci, tak jak przy Williamie Wallace'ie, któremu ścinają głowę, łza mi się uroni ze smutku, tak tutaj jestem po prostu wzruszony tym momentem i tak uchachany, taka radość się we mnie pojawia, że im coś idzie tak, jakby chcieli, że wprowadzałem to.
Kiedy bardzo się boję, ale mimo wszystko się przełamię. I ten moment tuż, kiedy jeszcze nie wiem, czy się uda, czy się nie uda, ale już jestem w działaniu i zrobiłam coś, o co bym się na przykład nie podejrzewała wcześniej.
Zrobienie czegoś, czego nie było, a jest.
Robienie rzeczy, które wydaje mi się, że są takie mega trudne, a je zrobię i się okazuje, że świat się nie skończył, jak to zrobiłam.
Możliwość robienia czegoś, co jest kreatywne i twórcze.
Satysfakcja z dobrze wykonanej pracy.
Zbieranie doświadczeń.
Tworzenie.
Najwięcej radości daje mi moment, kiedy coś tworzę.
To, kiedy mogę gdzieś tam się realizować.
Uczucie po
Spektaklu impro, kiedy zrobiliśmy super robotę.
Kwiatek od męża, ładnie zaśpiewany przez ptaszka jakiś dźwięk.
Spotkania z bliskimi.
Takie spokojne, kiedy mogę po prostu, tak się, że tak powiem, cieszyć właśnie tą chwilą.
Ludzie.
Przebywanie z ludźmi.
Ostatecznie w sumie to nieważne, co robię, jeśli mam z kim się tym dzielić, to będzie mi to sprawiało radość.
Rodzina, przyjaciele, takie banały, naprawdę banały, ale w tych banałach jest chyba kwintesencja życia.
Spędzanie czasu z ludźmi, którzy też chcą to robić i którzy też lubią się spotykać.
Przebywanie z ludźmi, którzy myślą podobnie do mnie.
Kiedy nadajemy na tych samych falach, kiedy rozmawiając widzę tą iskrę wokół.
Współtworzenie czegoś z innymi ludźmi fajnego, gdzie wszyscy się dobrze bawią i dają jakąś wartość.
Jak ktoś bliski się śmieje.
Rozmowy, które są takie karmiące.
Pozwala się otworzyć i być autentycznym.
Dużo radości daje mi przebywanie wśród ludzi, którzy są inspirujący, z którymi mam fajny czas, z którymi się dogaduję, wśród których mogę się czuć swobodnie i z którymi żartuję.
Każdy poranek i kontakt z ludźmi.
Najwięcej radości daje mi kontakt z drugim człowiekiem. Jakiś taki pozytywny kontakt. Niekoniecznie komplementy, chociaż przyjmuję chętnie w każdej ilości.
Takie chwile jakieś rodzinne, kiedy po prostu jesteśmy razem, tak beztrosko trochę. Nigdzie nam się nie spieszy. Czy jesteśmy na spacerze, czy chociażby w domu. Nikt nie płacze.
<laughs> Radość jest potwierdzeniem tego, że jestem w dobrym miejscu w swoim życiu.
Jak robię coś z radością, to nabiera to sensu.
No łatwiej się żyje, nie? <laughs> Jeśli się jest radosnym.
Podążanie za sobą.
Jak pijany rodzeń upadł i se ten głupi ryj rozwalił.
Sprawianie komuś prezentów.
Rozwój, relacje i uważność.
Kiedy mam spokojną głowę. Taką bez dystraktorów.
Czekolada.
Chyba improwizowanie piosenek.
Muzyka.
Śpiewanie, tańczenie.
Lubię grać na gitarze, daje mi to radość.
Sport mi daje, poruszanie się, wyjazdy.
Pozytywne zmęczenie to też mi daje radość.
Rower.
Bieganie daje mi dużo radości.
Jakby jak w twoim ciele manifestuje się radość?
Rozluźnieniem, na pewno większą energią.
No kurde, na ryju. Śmieję się, po prostu cieszę się.
Jak się cieszę, to zawsze gdzieś tam robię jakieś takie, o, dziwne ruchy na przykład. Tak, to jest takie...
Nie, mam właśnie to.
Zaczyna chodzić i działać i w ogóle super. Zaczynam mieć wtedy kompulsywne ruchy i gesty i zaczynam mówić bardziej artykułując ręcami.
Moje ciało ma wtedy ochotę żyć. <laughs> Wstawać z łóżka, uśmiecha się, usta się uśmiechają.
Fła! Takie fła! I taki trochę skrzydła, ale z ognia.
To przytuliłabym kogoś, jakby mi ktoś powiedział, że mam to pokazać.
Uśmiech nie schodzi mi z twarzy.
Radość jest tutaj, przede wszystkim tu, gdzieś w sercu, w klatce, w gardle, chce mi się krzyczeć i... O tak.
Jak jestem radosna, to lubię śpiewać, krzyczeć i okazywać radość właśnie tak bardzo dźwiękowo.
Ja jeszcze do niedawna miałem tak, że ja sobie musiałem powiedzieć, to jest moment, kiedy ty masz prawo, a wręcz powinieneś być szczęśliwy, zadowolony, bo nie było to naturalne. Ja nawet podejrzewałem u siebie anhedonię.
A gdyby twoja radość miała mieszkać w ciele i mieć kształt?
To wypełniałaby je całe. <laughs> I byłaby w kształcie serca.
Mieszkałaby tu i byłoby to słońce.
Takiego kundelka z merdającym ogonkiem.
Nie wiem, dlaczego wyobraziłam ją sobie jako taką żółtą chmurkę, która mieszka w brzuchu.
Takiego skaczącego wykrzyknika.
Jakiejś małpy pewnie. Takiej, co ma takie długie nogi i długie ręce.
Takim uczuciem ciepła wewnątrz. Takie ciepełko grzeje.
Jest w serduchu taką pompką, która powoduje, że to serducho bije szybciej, tak już dudum, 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 dudum.
Z byle że czego się cieszę i potrafię się do ludzi uśmiechnąć i wszystko i po prostu ja to jestem taka, tak jak mówię, cieszę się jak głupia z wszystkiego.
We mnie jest taka bańka tej radości, która się nie mieści w tym ciele i chce mnie rozerwać.
Czuję, że mi tak mózg idzie, wiesz, do góry. Tak jakbym się zwiększała.
<laughs>
Czuję wtedy, że oddycha, że żyje.
W moim różowym, pluszowym serduszku. Taki chillaucik.
No tu.
Moja radość jest takim świecącym płynem z takimi drobinkami, z takim brokatem i ona przepływa po całym ciele. Ona nie tak jak krew, że płynie małymi żyłkami, ona jest takim szerokim, ona płynie w takiej grubej PCV-ce.
Jak mam radość, to całe moje ciało nagle ma więcej siły.
Jakbyś mi miał nie powiedzieć, a pokazać radość, to jakby to wyglądało?
Jak?
Taka subtelna, uśmiechająca.
O tak o. Tu się objawia.
To znaczy?
To jest moja radość.
Co ci sprawia radość? Napisz proszę w komentarzu. Ja nazywam się Adrian Lewandowski, a to był każdy inny.